Hej! Pozdrawiam moich szanownych widzów z pikniku. Jest bardzo ładna pogoda. Polecam Wam, żeby się w taki, jeżeli mieszkacie w Stargardzie, żeby się w taki piękny dzień wybrać na piknik. My sobie zrobiliśmy ognisko. Wzięliśmy moją kochaną Fionkę, która w tym momencie jest na spacerze. Grill i full lux. <laughs> Więc yy, jeżeli u Was też jest taka śliczna pogoda, to radzę Wam wyjść, ponieważ no mm, nie często teraz ludzie wychodzą, wiecie jak to jest, są przepracowania. Jeżeli macie akurat wolno, to jest to świetny pomysł. Ja tutaj jestem akurat na Bobrzej Polanie, chyba tak to się nazywa. Jest tutaj bardzo fajnie, ptaszki śpiewają, tylko mm, pszczoły tutaj też pełno pszczół, czy tam os. Trochę upierdliwe, ale ogólnie jest spoko. Yy, jest tutaj miejsce na ognisko, więc jeżeli mieszkacie w Stargardzie, jeżeli chcecie, to, to bardzo chętnie yy, Wam polecam yy, Bobrzą Polanę. Można sobie tutaj zrobić ognisko, bo jest nawet takie miejsce. Yy, można sobie zrobić właśnie piknik, jak my tutaj. Pograć w piłkę, bo jest dużo miejsca. I jest tutaj nawet taki drewniany rower. Ale ja teraz sam iść nie będę, bo tu jest pełno szyszek i nie chciałabym się <laughs> przez przypadek wyrąbać, wiecie jak to z moim szczęściem. Chyba sami słyszycie, że odgłosy tutaj, odgłosy natury dają po sobie znać, że jest bardzo fajnie. Widać nawet tutaj na tym, że niebo jest, na filmiku, że niebo jest czyste, słoneczko świeci, więc jeżeli macie identyczną pogodę, to bardzo yy, gorąco polecam Wam udać się na piknik. To na razie tyle, trzymajcie się. Cześć!